Bardzo obawiano się następnej wojny. Picasso przyjechał tutaj dlatego, że poprosili go o to Polacy, których wtedy już wiadomo uważano za komunistów. Mówi się, że uległ prośbie Anny Pozner, tłumaczki z francuskiego, który pokazała mu swój oświęcimski numer. Picasso również uległ prośbom Paula Eluarda, swojego przyjaciela surrealisty. Przyleciał tutaj pierwszy raz lecąc samolotem i przywiózł jedną z naszych najcenniejszych rzeczy, która tu jest prezentowana i którą pokazujemy. To są talerze Picassa. Proszę spojrzeć, jest ich tutaj 12. One małe. Françoise Gilot, która jest pokazana tutaj na tych dwóch grafikach, które znajdują się trzecia i czwarta od lewej. Françoise Gilot jest jedną z tych, która, że tak powiem, ocalała od Picassa, ponieważ wszystkie pozostałe miały jakieś komplikacje. Pomocnice. Françoise Gilot, oprócz tego, że była towarzyszką życia, była również malarką. Dla niej to również było istotne. Ona się jak gdyby uczyła. Picasso był dla niej mistrzem. Ale patrzmy na nią z podziwem, dlatego że jest jedyna kobieta, praktycznie rzecz biorąc, która po rozstaniu z Picassem uwolniła się od niego. To jest bardzo ważne. Ona jedyna wyszła za mąż po rozstaniu się z Picassem, wyszła za mąż za wynalazcę szczepionki na Heine Medina, czyli na polio. To, co kiedyś dziesiątkowało nasze, prawda, John i ona też uwolniła się. Żadna z poprzednich, Koklowa, jak wiadomo, zwariowała. Zmarła w 1961 roku. Dwie z nich się zabiły, to znaczy Maria La Concepción się powiesiła, druga się zastrzeliła, mówię o drugiej żonie. Także praktycznie kobiety niszczył. I Françoise Gilot powiedziała coś takiego bardzo charakterystycznego. Powiedziała, że w jego portretach wszystkie jego poprzednie kobiety są zamknięte, a ona jest wolna, ona istnieje sama dla siebie. Że Picasso jak malował kobietę, to ją jak gdyby zamykał, to jak klatka. Że on je podobno niszczył. Można dyskutować nad tą trudne i skomplikowane problemy, powiedziałabym. Od razu powiem, że Françoise Gilot napisała znakomitą książkę, wydaną w Warszawie po polsku w 1986 roku. To jest ta sama sytuacja, ona występuje w bibliotekach publicznych. No bo dosyć szczerze to, co się dzieje, to, co jak gdyby ją i popchnęło, przy czym pisze z ogromnym podziwem dla Picassa. Picasso ją stworzył, praktycznie nauczył jak malować, patrzeć. To był fascynujący, delikatny, czuły, opiekuńczy, hojny kochanek do pewnego momentu, dopóki nie zakochiwał się w następnym. Od razu zdajmy sobie sprawę, to jest litografia. Litografia, czyli technika, która polega na tym, że maluje się na kamieniu. I na kamieniu maluje się tłustą kredką albo pędzelkiem, przy czym to jest szkic do obrazu, który znajduje się w Musée Picasso w Paryżu. Jeśli Państwo zobaczą, to jest ta sama, proszę spojrzeć na układ rąk, ta prawa, Jest, prawa ręka jest większa, druga jest jakby tak, jakby ona jakąś gałkę obejmowała. I teraz tych odbitek jest bardzo wiele i nie są to odbitki stanowe jak w grafice dawnej, tylko Picasso rysował i ścierał, tak jak gdyby, ponieważ na kamieniu, na łupku wapiennym można zeszlifować to, co się narysowało. No i gdyby on odbijał i kolejną robił, także to są bardzo specyficzne odbitki stanowe, powiem od razu, tylko sztuka XX wieku ma coś takiego, ponieważ sztuka dawna po prostu artysta odbijał i nie bawił się tym tak, ponieważ odbitki stanowe służyły do doprowadzeniu do perfekcji pewnego wizerunku. Mamy litografię i mamy linoryt, to co jest najbardziej chyba cenne w naszych zbiorach. Nie są to dary samego Picassa, tylko są to dary Henry'ego Kahnweilera, czyli przyjaciela Picassa. Henry Kahnweiler był przyjacielem Louis Leiris, tej, która galeria organizowała w 1956 roku w Zachęcie wystawę. I to tam właśnie, jak mówię, do dzisiaj wspominają młodzi historycy, nam te dwie grafiki, tę i Śniadanie na trawie. Jak mówię, linoryty są wyżej nakładowe, to znaczy zdajmy sobie sprawę, że cena jak gdyby pracy, grafika jest, ponieważ z każdej odbitki jest oryginał, jest niższa, rysunek jest rzeczą najcenniejszą, zawsze tak było, to oczywiste. Zresztą w ogóle dla kolekcjonera rzeczy na papierze są automatycznie bardziej łatwo je zbierać, łatwiej, ponieważ są tańsze, łatwiejsze do transportu, do przewozu. Picasso zdawał sobie z tego sprawę, zarabiał na tym ciężkie pieniądze. To jest podobna sytuacja jak z Dalim, który jak gdyby jest cytat z Dalego Salvadora Dali, prawda, że najlepsze są te dni, kiedy się budzę rano i zarabiam 10 tysięcy złotych za grafikę. Picasso też miał świadomość, że za te rzeczy on zarobi ciężkie pieniądze. I powiedzmy od razu, że oni wszyscy na tym zarabiali znakomicie. Grafika była w pewnym momencie tym, co jak gdyby ratowała artystę przed jego różnego rodzaju mizeriami finansowymi. Powiedzmy od razu, że Picasso żadnych mizerii finansowych absolutnie nigdy nie cierpiał, żeby nie było co do tego wątpliwości. Spójrzmy dalej, co tu mamy. Natomiast po wojnie Picasso praktycznie odnajduje się bardzo prędko, bo odnajduje się w związku z tą sztuką, ponieważ on się znajduje jako komunista i deklaruje się jako komunista, bardzo dużo o tym mówi. Z tym, że od razu powiem, jak namalował po śmierci Stalina portret Stalina, to w ogóle partia komunistyczna go po prostu absolutnie zmieszała z błotem. Stalin to był jak był młody, szczerze mówiąc był kompletnie niepodobny i rysunek znajduje się do tej pory w zbiorach francuskich i prawdę powiedziawszy jest żaden, ale Picasso był z niego bardzo dumny.